Nagrałyśmy wczoraj teledysk i mamy nadzieję, że dzisiaj będzie już on do odebrania od filmowców. A jeśli tak, to piosenka już niebawem na YouTubie. Dlaczego? Uwaga, uwaga, czekamy dzisiaj, wyczekujemy, słuchajcie, a w międzyczasie ćwiczymy po prostu nasze densy. Mamo, ale ruchy! No ja mam bardzo dobre układy, a teraz to wy pokażcie swoje densy. Zobaczymy, zobaczymy, bo my tutaj ciągle, słuchajcie, szlifujemy, uczymy się właśnie naszych densów, bo mamy kilka choreografii w piosence. Staramy się, żeby to dobrze wyszło. I jak widzicie, Diorek już wrócił. Wrócił Diorek, może wam powie, gdzie był, a może i nie, więc ja na razie nie będę zdradzać. Ciekawa jestem, czy jesteście zdania, że Diorek będzie na teledysku, czy nie. To się oczywiście okaże, dlatego musicie czekać na naszą piosenkę. Telefon dzwoni. Poczekajcie. To pan filmowiec. Tak, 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 to pan filmowiec. To filmowcy. Jest już piosenka gotowa? Możemy iść? To my się doczekać nie możemy. Dobra, to wsiadamy w auto już i jedziemy, jedziemy do państwa. Jest! Odbierzemy piosenkę, odbierzemy piosenkę. Już piosenka z teledyskiem jest razem zmontowana, więc nie możemy się doczekać. Wszystko jest gotowe. W takim razie, jak jest tutaj z nami już Diorek, to my potrzebujemy nieco większe auto. Które by tutaj auto wziąć? Może te? Nie, chyba ono nie jest wystarczające, słuchajcie. Chyba ono jest jednak za małe, tak mi się wydaje. Dobra, weźmy limuzynę. Ja kieruję. Ja kieruję. <laughs> Już się Diorek rządzi. No dobra, niech mu będzie. A jak gdzie? Na dachu? A, no dobra, okej. To w takim razie bardzo proszę, jedziemy do... Ale Diorek, ty nie wiesz. Jak ty, Diorek, nie wiesz, gdzie w ogóle jechać, gdzie są filmowcy, bo ciebie jeszcze tam wczoraj z nami nie było, więc ja jestem ciekawa, gdzie ty pojedziesz. No ale dobra, zobaczymy, to się wszystko okaże. Okej, Diorek, no dawaj, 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 dawaj do filmowców, bo my chcemy zobaczyć naszą piosenkę i teledysk. Nie możemy już dłużej czekać. I tak już czekamy i czekamy z tym tak bardzo długo. O, dobra, dobra, dobra. Patrzcie, patrzcie, czy jednak Diorek wie. Skubaniec jeden! Okej, tak jest, jesteśmy tutaj i mamy nadzieję, że oni tutaj są. Dobra, to lecimy i mamy nadzieję, że ich zastaniemy, a nie, że oni sobie z nas żarty robią i ich tutaj nie ma. Halo? Halo? Jest tu ktoś? Halo, nie ma tu nikogo.
No to nieźle. Popłaczę się.
O, przyszedł pan filmowiec, spóźnił się pan. No ale dobra, niech będzie, jak ma pan dla nas dobrą wiadomość, to proszę bardzo, czekamy na naszą pioseneczkę.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Proszę nam dać piosenkę.
Plik musieliśmy dokończyć.
<gasps> Jest! To jest dysk! To jest dysk, słuchajcie, z naszą piosenką! Mamy to, mamy to, cieszymy się bardzo, ale ekstra!
Oto on.
W porządku, w porządku, nic się nie stało, tam sekunda w te czy w te, nieważne, dziękujemy bardzo. W takim razie już płacić nie musimy, bo nasz dom wzięliście za teledysk, więc okej. A teraz jedziemy do naszego domu, jedziemy do domu, obejrzeć, jak to wszystko wygląda, bo jesteśmy po prostu bardzo, bardzo ciekawi.
To co, jedziemy do domu ją przesłuchać?
No pewnie, nie możemy się doczekać.
Czy piosenka jest na pewno gotowa, W 100%?
Polecamy się na przyszłość. No widzisz, Louis, jeśli pan poleca się na przyszłość, no to piosenka musi być gotowa. Dobra, to słuchajcie, to wracamy, dawajcie.
No ja mam nadzieję, panie.
Wszystko ładnie, pięknie gotowe. Dziękujemy bardzo, to do widzenia. Pa, pa, jedziemy do domu, jedziemy do domu, sprawdzić ten plik. Poczekajcie, dobra, ja sobie chętnie usiądę na dach. Ja chcę teraz na dach. Puśćcie mnie na dach. No dobra, trudno. No to jedziemy w takim razie. Okej, Diorek kieruje. Diorek, tylko bardzo proszę tutaj bezpiecznie. Co? <gasps> Ała! Co jest grane? Kto to tak zrobił? Diorek, mówiłam, uważaj. Miałeś jechać bezpiecznie. Co pani zrobiła? Jakie ja? To nie ja kierowałam. Ale nie mogę się przyznawać, że to ja. Moje autko. Jak, co z pana autem? Przecież to jest jakiś Batmobil. Z pana autem się nic nie stało. No pani zrobiła. Nic nie widzę, żeby się z pana samochodem stało. Nic a nic nie ma pan co płakać tutaj. <gasps> A z naszym samochodem co to jest grane? Dymi się, dymi się i się pali. Przecież ono się już nie nadaje do jazdy. Nie umie pani jeździć.
Chyba pan. Proszę pana, co pan zrobił? Widzi pan nasze auto? To Dior, mama nie prowadziła.
To dziecko dajecie za kierownicę? To ja kierowałam. Te auto moje już się nie nadaje do jazdy. Mam nadzieję, że pani, ale widzi pani, co się stało. Moje też. Nie widzę, ani jednej rysy na nim nie widzę.
Prosimy o odszkodowanie. To wszystko przez pana.
No właśnie, moje dzieci są teraz zestresowane, a przed nami jest najważniejszy dzień tego lata. Koło odleciało, to jest Lamborghini.
Zgłosimy to na policję, a pan pożałuje.
No właśnie, dzwonimy na policję. Halo, policja, proszę przyjechać koło szkoły. Nastąpiła stłuczka, jakiś gościu wjechał w nas, więc bardzo proszę o szybki przyjazd. No dobra, wezwałam już tą policję, trochę czasu to schodzi. Jadą, jadą. Halo, stop, stop, stop. Tutaj, tutaj, tutaj.
Widzi pan? Już idzie policja po pana.
Proszę pani, proszę pani, ten pan w nas wjechał. Tutaj zderzenie przez panią. Nie, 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 nie przez panią.
No wreszcie. Dobrze, że pani jest. Proszę go aresztować.
Ta pani jest nienormalna, nie umie kierować. Dzień dobry. On w nas wjechał. Dziecko było za kierownicą. Stop, stop, nie wszyscy. No to teraz ja mówię, a ty cicho być. Ja kierowałam, żadne dziecko. Mówcie wolno i nie krzyczcie tak. No mówię, że to ja kierowałam, a on wyjechał tym swoim Batmobilem za zakrętu, jak wariat jakiś. Syn pani był za kierownicą, widziałem. Ma pan zwidy. Ja bym mu zrobiła jakieś większe badania. Widzę, że są jakieś straty. Żadnych zwid. Oczywiście, że zwidy. Widzi pani moje auto w jakim stanie? No tak, w najlepszym. No bo pan ma w najlepszym stanie auto. O nie, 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 nie. Pan to teraz specjalnie zrobił. No widzę, że najbardziej ucierpiało auto pani Belli.
A kamery w mieście działają? Odszkodowanie nam się należy.
Nie pani prowadziła auto. No dobrze, chciałaby pani jakieś auto tymczasowe? Oczywiście, że tak. Skoro się pali? No tak, z panem już nie dyskutuję.
Ale jakieś ładne proszę dać.
Ja tu na razie z panią rozmawiam. No ale... No co ale, co ale?
Czy do mechanika mamy jechać po te auto i stamtąd je odebrać? Myślę, że raczej auta nie odratujemy. Dobrze, rozumiemy. To my jedziemy do mechanika. Dobra, jesteśmy już pod tym miejscem i mamy nadzieję, że czeka już na nas auto. Gdzie auto? <gasps> Ty auto? Patrzcie, jakie mamy kozackie auto, zobaczcie! To nasz nowy samochód! Niesamowite! Dobra, to wsiadajcie, słuchajcie. Jedziemy w takim razie do domu. Okej, teraz ja kieruję, nie ma już Diorka za kierownicą, nie ma takiej opcji. A teraz mając takie auto, ja się rozglądam, czy tutaj nic się złego nie zadzieje. Dobra, wieziemy, słuchajcie, plik z teledyskiem i z naszą piosenką, więc jedziemy i sprawdzamy naszą piosenkę. Mam nadzieję, że będzie piękna, że super wyszło, dlatego uwaga, uwaga, podjeżdżamy pod dom. Pyk, uwaga i lecimy, słuchajcie. Dobra, lecimy do domu, tutaj mamy kompa, albo nie. Podłączymy to wszystko pod telewizor. Chodźcie, ja podłączę pod telewizor i zaraz sobie ją sprawdzimy.
Later.
Ekstra ta piosenka!
Wow, ale super! Tylko trochę późno już. Jestem zmęczona.
No, no. Okej, dobra, to chodźcie, już idziemy do spania, bo dzisiaj były duże emocje związane właśnie z tą naszą stłuczką, więc dobra, ja sobie tutaj położę tą kartę. Dobra, to karta jest tutaj, Diorek, dobranoc i ja też już idę, dziewczynki też już poszły, tylko tutaj zgasimy sobie światło, pyk, okej. Diorek, dobranoc, gasimy światło. Okej, idę tutaj, kładziemy się wszyscy spać.
Drzwi słyszałam. Czy ktoś wyszedł bez mojej zgody już na dwór? O nie, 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 nie. Co to były za drzwi? Co to były za drzwi? Halo, halo, jesteście tutaj? Gdzie wy jesteście? Gdzie wy się schowaliście? Trojaczki, Diorek.
Ktoś był na dole?
To wy jesteście tutaj?
Słyszałam kogoś kroki.
No ja też słyszałam drzwi.
Co to było?
Hej, Diorek, jesteś tu? Diorek też jest. Ej, co jest grane? Hej, mama. A gdzie jest nasz dysk z piosenką?
A gdzie plik?
Mamo! Nie, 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 nie. Czy ktoś przyszedł do naszego domu i ukradł naszą piosenkę? O nie, musimy sprawdzić kamery. Poczekajcie, sprawdzam kamery. Sprawdzam kamery. A może Diorek to twoja sprawka, co? Przecież ty tutaj spałeś, to jak pilnujesz? Może to ty schowałeś?
Przecież niedługo ma być publikacja.
To nie ja, zobacz kamery. Dobra, już, już patrzę. Niemożliwe. Jakiś chłopak tu przyszedł i on ukradł ten plik i jeszcze się z ciebie śmiał. Stał normalnie tutaj nad łóżkiem. O nie, piosenka nasza została skradziona, a przecież już coraz bliżej do naszej publikacji. Co my teraz zrobimy, jak nie mamy tego pliku? A ja wczoraj nie załadowałam go na YouTube'a, ani nic nie zrobiłam więcej, dlatego że po prostu byłyśmy już zmęczone. Chciałyśmy najpierw na telewizorze obejrzeć to, potem się zrobiłyśmy zmęczone, no i poszliśmy spać.
Musimy przeprowadzić śledztwo.
A ja tak szybko chciałam już ją opublikować. I co teraz?
Ale piosenka będzie na czas?
No nie wiem, czy będzie na czas, skoro jej nie mamy.
Mama, nie płacz.
Musimy ją jakoś zdobyć.
Musimy znaleźć tego typa. Uda nam się. Razem wszystko się uda. Ciągle coś nie tak po naszej myśli.
No wiem właśnie. Wiem, ale no jak się tutaj po prostu nie załamać? Poczekajcie, ja pójdę... Ej, ale zaraz, a gdzie jest w ogóle nasz samochód? To jest z naszym samochodem, samochód też zniknął. Kto mógł być taki łakomy na samochód? Niemożliwe. Musimy się bardzo dobrze zastanowić, komu zależało właśnie na tym samochodzie i na tym pliku.
On pewnie z nim odjechał.
No wiem, na pewno z nim odjechał tak, żeby po prostu jak najszybciej stąd zwiewać. Nie wiem, co my mamy teraz zrobić, ale słuchajcie, widzowie, pomóżcie nam. Pomóżcie nam w komentarzach, żeby ta sprawa się jak najszybciej zakończyła i w ogóle rozwiązała, bo my musimy piosenkę wypuścić już na dniach. Więc proszę was, napiszcie w komentarzach, jeśli wiecie, kim jest ten ktoś, ten chłopak, który właśnie skradł nam samochód i plik, to dajcie znać w komentarzach.
Nasze auto coś tam przejechało.
Gdzie? Gdzie? Gdzie przejechało?
Ja nic nie widziałam, ja już od tych łez po prostu nic nie widzę. No tam pojechało. Gdzie? Gdzie nasz samochód? Gdzie niby pojechał nasz samochód? Nie widzę nigdzie. Lornetkę mi dajesz? Dobra, poczekaj, sprawdzę. A że tam? Gdzie? Ej, nie widzę nic takiego. Nie widzę tam naszego samochodu. Myślisz? Ej, jakieś dymy? Dziwne, dziwne dymy, dziwne dymy. Tam jest! <gasps> Nasz samochód! Nasz samochód leży do góry nogami. I to jeszcze przy policyjnym i tym. No nie, ten ktoś specjalnie porzucił tutaj samochód. Dlaczego on akurat jest w tym miejscu? Czy to jakiś znak? Widzowie, dajcie znać w komentarzach, jeśli coś widzieliście, a my musimy iść znowu na policję i złożyć zeznania i zaczynamy nasze śledztwo. Musimy się dowiedzieć, kto ukradł naszą piosenkę.